A więc dziś kolejny dzień, kolejny trening. Pokażemy Wam bardzo fajną metodę zwiększającą intensywność, na przykład na mięśnie czworogłowe ud, który w podobnej jednostce czasu dużo mocniej przeciąży Wasze mięśnie. Jak zapewne wiecie, największe uszkodzenia mięśni dochodzą w fazie negatywnej, więc na tym się skupimy i pokażemy, jak to powinno wyglądać. A więc do roboty.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, Michał. Dawaj, dawaj.
Jeszcze. Dopóki nie zrezygnują.
Dawaj, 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 Maciej. Jeszcze raz chociaż. Dawaj.
Jeszcze raz.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, Maciek jest już po całym treningu, więc będę tłumaczył w miarę szybko. Postanowiliśmy, znaczy Maciek postanowił zrobić dla Was jeszcze jedną serię na wolnym ciężarze, bo wcześniej robiliśmy na maszynie Smitha ze względu na to, że bardzo łatwo jest dokładać ciężar w fazie negatywnej.
Na wolnym ciężarze.
Teraz zrobimy na sztandze, poczekaj, bo muszę szybko tłumaczyć. <laughs> Maciek jest zmęczony po całym treningu, będę mówił szybko, ale mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Więc tak, jeżeli chodzi o technikę, jak to przy przysiadach, tułów musi być w miarę prosty. Nie możemy robić okrągłych pleców, przynajmniej nie powinniśmy. Kolana nie powinny wychodzić przed palce przy przysiadzie. U Maćka delikatnie już wychodzą, <laughs> ponieważ jak już wspomniałem, jest po całym treningu, ale specjalnie dla Was, tak, specjalnie dla Was stara się robić poprawnie.
Powiedz o ułożeniu sztangi na...
Ułożenie sztangi. Nie możemy iść za, że tak powiem, za daleko od linii barków, ponieważ automatycznie będziemy się garbić, będą się robić plecy okrągłe. Sztanga musi być ułożona w tych takich dołeczkach. Jeżeli wyprostujecie ręce, powinny Wam się zrobić takie dołeczki. Właśnie w tym miejscu powinna być sztanga.
I to by było na tyle.
A jeszcze może kwestia wdechu i wydechu, tak? No, początkujący mogą nie wiedzieć, że wdech nabieramy w fazie negatywnej, czyli w fazie opuszczania sztangi, a wydech w trakcie wstawania.
Opuszczania ciężaru w dół.
I to by było chyba na tyle, nie wiem, chyba że jeszcze chcesz tak pokazać, <laughs> jak się robi niepoprawnie. <laughs> Te najczęstsze błędy.
Nie, <laughs> bo cię jeszcze dzisiaj zabiję.
Dobra, to dzisiaj ominiemy tą, że tak powiem, tą fazę. I tyle, no i co, no i zapraszamy Was do kolejnego odcinku.
Który będzie niebawem.
Czekam, tak, który... No i czekamy na Wasze propozycje w komentarzach, jakie ćwiczenie mamy opisać w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się i pozdrawiamy. Do zobaczenia.